Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym reading vlogu na tym kanale. Dzisiaj jest kolejny tydzień, zaczynamy go sobie razem. Mamy wtorek i ja dalej jestem chora, co chyba troszeczkę po mnie widać i słychać, ale jest trochę lepiej niż było w zeszłym tygodniu, choć nadal jest masakra. Niestety coś się konkretnie do mnie przypałętało, ale jest już lepiej niż było zdecydowanie. Myślę, że później zrobię Wam jakiś update. Teraz montuję film, który dosłownie dzisiaj będzie wpadał na kanał, więc bardzo się z tego cieszę. Nie mam przy tej książek, które akurat teraz czytam, więc opowiem Wam o tym później troszeczkę. Się pochorowałam konkretnie, tylko tyle chcę powiedzieć. No niestety coś mnie złapało. Uważajcie na siebie, bo teraz rozchorować się można bardzo szybko. I się ciągnie to już prawie tydzień niestety. No więc trzymajcie się i uważajcie na siebie. A ja odezwę się później z update'em. Cześć! Czytelniczy update miałam nagrać dla Was wczoraj, ale nie czułam się dobrze, więc nagrywam go dzisiaj w środę. No i mam w sumie o czym powiedzieć, bo udało mi się w międzyczasie skończyć jedną książkę i dzisiaj myślę, że skończę drugą. Więc pierwszy fragment tego vloga, ten vlog w ogóle będzie dość krótki, bo ja się nie ruszam z domu przez chorobę. I czytam też tak jakoś średnio, bo wiadomo, choroba mocno osłabia, nie ma co mówić i trochę się nie chce wysilać człowiekowi, ale trochę mi już wraca ta ochota z tego względu, że się też lepiej czuję. Ale zacznijmy sobie, bo w ostatnim vlogu Wam mówiłam już o tych książkach, ale po prostu byłam w trakcie ich czytania. A teraz jedną już mam skończoną, a drugą będę kończyć myślę, że dzisiaj. No i pierwsza to jest Eli i Matt Agaty Gładysz. Skończyłam ją dzisiaj dosłownie rano i czytałam ją dość długo, ale powiem Wam, że ta książka jest świetna. Naprawdę, jak na młodzieżówkę, bez kategorii wiekowej w sumie, tak też sama autorka mówiła, że tutaj w sumie większej jakiejś kategorii, czy tej przestrzeni, w której ten wiek warto by było, żeby był oceniony, nie ma, więc bardzo fajnie, a książka była naprawdę genialna, bardzo klimatyczna, bardzo taka właśnie młodzieżowa, trochę niewinna, trochę naiwna momentami, ale zarazem taka urocza. No i ja ogółem ją przeczytałam sobie właśnie teraz i muszę Wam powiedzieć też, że bardzo fajna książka pod względem tego klimatu. Bo mamy tutaj dziewczynę, czyli Elizabeth, inaczej Eli, która ma brata i ten brat jej ma przyjaciela, Mata. No i oni wszyscy się przyjaźnią, przyjaźnią się też ich rodziny. No i od zawsze Eli z Matem razem w sobie się podkochują, wymiennie można powiedzieć.
ale nie wiedzą, jak sobie to wyznać. No i dochodzą pewne wydarzenia, które sprawiają, że w końcu wychodzi to na jaw. No i ogółem jest to mega urocze. Bardzo słodka jest ta książka, ale fajnie, bo nie jest to książka na zasadzie płyniemy, wszystko jest słodko-cukierkowo, ale są tu też sytuacje, które pokazują jakby, że to nie jest właśnie tylko takie nic, takie tylko romansik, fajna relacja, urocze rzeczy. W sumie to romansem bym tego nie nazwała, bo romans nam się kojarzy z czymś poważniejszym, raczej bym to nazwała takim pierwszym zakochaniem, pierwszym zauroczeniem, z czymś takim właśnie słodkim bardzo. No i zdecydowanie to jest to. Ja bardzo się z tą książką polubiłam i zdecydowanie mogę Wam ją polecić. Jedyne co to, że książka jest oceniana jako świąteczna. Taką troszeczkę też ma okładkę. Ja ogółem świątecznych książek nie czytam, bo też sama świąt nie obchodzę. Ja nie czytam takich książek, ale tutaj całe szczęście, bo trochę się wystraszyłam, jak zaczęłam czytać, że może to będzie mocno świątecznie, ale nie, nie było. I to jest bardzo dla mnie duży plus, bo bardzo się tego obawiałam. Jest to książka bardziej zimowa i skupiająca się właśnie na zimie, na nartach, na świecach przede wszystkim, niż na samych świętach czy coś takiego. Bałam się, że może coś takiego być, a tutaj to było po prostu mocno, mocno zimowe. Bardzo fajna książka, myślę, że teraz na zimę będzie idealna. Jak zaczniecie sobie ją czytać w listopadzie, czy w ogóle w momencie, kiedy spadnie śnieg, będzie idealna. To jest ten klimat, który chcecie czytać sobie właśnie w taką pogodę. Bardzo fajna też pod tym względem, że jest dość krótka. Mamy tutaj bardzo krótkie rozdziały. Rozdziały mają maksymalnie do 6-7 stron. Jest ich tu 63 na 292 stronach, więc jest naprawdę dużo, jak na taką cieniutką książkę. No, więc to tyle, co chciałam powiedzieć o Eli i Macie. Myślę, że w tym tygodniu napiszę jeszcze jej recenzję na Instagram, więc pewnie w opisie filmu będziecie mieli link do recenzji mojej dłuższej na Instagramie. W ogóle ja zawsze jak wspominam o jakichś książkach i moja recenzja na Instagramie już wisi, to ja Wam zawsze tę recenzję, jak coś, to w opisie wrzucam, jeśli ktoś chciałby zobaczyć. Pierwsza książka i teraz książka, którą też czytałam już w tamtym reading vlogu, bardziej to słuchałam i myślę, że skończę ją może nawet dzisiaj, bo zostało mi z 60 stron, a jest to książka, którą dłużej czytam i zdecydowanie jeszcze bardziej mi się podoba, bo jest to Smak gorzkiej czekolady Weroniki Ancerowicz. Powiem Wam, kompletnie się nie spodziewałam, że tak bardzo spodoba mi się ta książka, a jest genialna. Naprawdę mam ochotę sięgać po inne książki Weroniki Ancerowicz po tej, bo klimat, jaki ona tutaj wytworzyła, jest po prostu niesamowity. Naprawdę, kompletnie się tego nie spodziewałam po książce Weroniki, że aż tak mi się spodoba.
Bo ich bohaterowie są bardzo fajnie wykreowani. Bardzo podoba mi się i Nicolas, i Charlotte. Oni oboje są świetni. I też to, że znowu to jest młodzieżówka. Tutaj mamy 15+ już napisane, więc konkretnie określone, bo są tutaj też poruszone takie problemy, które myślę, że młodsze osoby mogłyby nie zrozumieć albo nie zrozumieć tego w taki sposób, jak autorka chciała, żebyśmy to zrozumieli. I bardzo mi się podoba znowu tutaj jest wiele wątków, o których na pewno napiszę w mojej recenzji, gdy będę ją recenzowała. Bardzo podoba mi się motyw pierwszej miłości i takiej naiwności, niewinności tej relacji, takiej słodyczy w tym wszystkim. Musiałam na chwilę przerwać to, co mówię, bo zobaczcie, piekę właśnie chlebek. I właśnie mi wyrósł i zaczęło mnie informować, że już jest ten czas, żeby go do piekarnika wstawiać. Chyba mam za małą keksówkę, bo on się aż wylewa stąd, zobaczcie. <laughs> Ale będzie to potężny, pyszny chlebek. Zaraz wracam do mówienia tego, co mówiłam o tej książce, a teraz go wstawię do piekarnika. No więc wracając, motyw właśnie silnej przyjaźni bardzo fajny w tej książce. Ja szczerze nie spodziewałam się aż tak, bo ogółem clue jest takie, mogę Wam troszeczkę powiedzieć, jeśli dla kogoś to będzie spoiler, to zaznaczę tutaj na czerwono, że to jest spoiler, ale nie wiem, zależy, jak kto to ocenia. Więc mamy tutaj trzy przyjaciółki i właśnie jest Charlotte, Elizabeth i jeszcze jedna, tylko zawsze zapominam, jak ona się nazywa. No ale jest jeszcze trzecia. No i one ogółem są bardzo bliskie ze sobą, ale zawsze Elizabeth jest taka zdystansowana, jest bardzo chłodna, taka, wiecie, na zasadzie, że potrafi dziewczynom powiedzieć, że one są głupie, że uważają w ten i w ten sposób. No i dochodzi do sytuacji, w której ona również tak mówi, a później robi coś, czego absolutnie nie powinna robić, bo zdradza sekret bardzo trudny do powiedzenia sekret dla jednej z tych przyjaciółek komuś wyżej i po prostu ta kolejna przyjaciółka bardzo cierpi. Nie będę Wam zdradzać, o co chodzi, bo to jest bardzo ciekawy wątek w tej książce i nie chcę Wam więcej o nim mówić, ale znowu jest to bardzo ciekawie przedstawione, jak widać siłę przyjaźni tu między przyjaciółkami, czyli właśnie Charlotte i tą dziewczyną w tej całej sytuacji. Bardzo ciekawe, naprawdę. No i przede wszystkim to ten klimat tych lat 90. bardzo. Jest bardzo fajny klimat, bo wiecie, mamy tutaj sklepy z płytami, walkmany, dzieciaki jeżdżące na rowerach i w ogóle taki zupełnie inna mentalność. Nawet to, że mamy tutaj opisaną siostrę Charlotte, właśnie też siostrana więź tutaj bardzo fajne ma wpływ na tą książkę i na Charlotte samą w sobie, czyli główną bohaterkę. No ale ta właśnie więzi siostrzane i fajnie było to opisane w pewnym momencie, że ta młodsza siostra Charlotte, ona dopiero wchodzi w te swoje, wiecie, nastoletnie lata i czyta sobie gazetę i z tej gazety dla młodzieży wynosi jakąś fryzurę, którą później odtwarza. No to ma taki niepowtarzalny klimat według mnie. Naprawdę to jest świetne i ja naprawdę polecam, jeśli się zastanawiacie. Dużo osób mówiło, że jak pisałam o tej książce, że wybrałam sobie fantastyczny moment na nią, więc to jest w ogóle genialne i w sumie się zgadzam. Tutaj pogoda już też jest chyba taka bardziej jesienna w tej książce opisana, bo często pada, jest bardzo zimno i jest nieprzyjemnie zbytnio, trzeba nosić kurtki, ciepłe buty, więc raczej tutaj mamy opisaną też bardziej taką jesień. No a plus sam klimat tych lat 90. robi to, że ta książka się robi taka cozy, taka przyjemna, taka fajna i zdecydowanie będę Wam dużo o niej mówić na podsumowaniu miesiąca, bo to jest dobra książka. Nie wiem jeszcze, jaką ocenę jej wystawię. Myślę, że albo 8, albo 9 na 10, więc jedną z wyższych w tym miesiącu, bo na przykład Eli i Mata myślę, że dam jej 7 a 8, coś takiego. Nadal dobra opinia, ale po prostu niektóre rzeczy, wiecie, nie przyciągają mnie tym klimatem aż tak bardzo, jak na przykład tutaj. No to jest genialne. No i w ogóle ta okładka taka stylizowana na właśnie styl takich lat 90., może nawet wcześniejszych lat, taka retro, taka wiecie, no tylko z tymi zdobieniami, jak kiedyś książki miały. Wiecie, jak wyglądają stare książki, myślę, że większość z Was. A teraz co mam zamiar czytać, bo to jest też ciekawe. Mam teraz dwie powieści, które chcę jeszcze przeczytać, ewentualnie czytać i zacząć. I pierwsza z nich też Wam o niej już mówiłam w tamtym vlogu, czyli Piękny chaos Twej duszy. Jeśli będzie mi dane wysłuchanie dzisiaj Smaku gorzkiej czekolady do końca, to myślę, że Piękny chaos Twej duszy jeszcze dzisiaj zacznę. No i powiem Wam, że po tym, jakie słucham o niej opinie, recenzje i jakieś pierwsze słowa, które docierają od osób, które już mają lekturę za sobą, to naprawdę się tym bardziej nie mogę doczekać. I myślę, że to będzie naprawdę bardzo szybka lektura, bo zobaczcie, jak wiele kartek wygląda w ten sposób. To jest jednak powieść pisana wierszem, dodatkowo się dowiedziałam, że wierszem białym, czyli takim, wiecie, bez zakończeń, bez kropek, bez takiego, wiecie, jawnego jakby zakończenia zdania, można powiedzieć. Ma być przepiękne. Dużo osób mówi, że łamie im to serce, że jest to wspaniałe. Ja bardzo dużo się naoglądałam rolek samej autorki książki, no jestem ciekawa. To jest to, co na pewno będę zaczynać.
A coś, co jeśli mi się uda i może będę słuchała w sumie to w audio, więc duża szansa jest, to Odkupienie Kasi Haner. Mam nadzieję, że audiobook albo już się pojawił, albo się pojawi maksymalnie na dniach. Choć jakbym miała czytać tą książkę, to też bez problemu, bo ona ma niecałe 300 stron i wręcz gigantyczne literki, więc bez problemu, ale jestem bardzo ciekawa właśnie Odkupienia. Trzeci tom w końcu, po bardzo długiej przerwie. Ojejku, Zapłata miała premierę z rok temu, bardzo dawno temu, naprawdę. Ja nie pamiętam, kiedy to było, ale dawien dawno temu już w mojej pamięci. Ja już nawet niestety przez to, że to było tak dawno temu, to nie pamiętam zbyt dobrze treści tamtych książek. Mimo że to były moje patronaty, to jednak jakoś tak trochę je wyparłam z swojego umysłu. Nie wiem czemu aż tak, ale mam takie uczucie, że to są jedne z tych patronatów, których niestety, ale w perspektywie czasu nie tyle, że żałuję, bo absolutnie nie, bo to są książki Kasi Haner, którą ja bardzo lubię, ale po prostu nie wiem, czy drugi raz bym wzięła na siebie. Z tego względu też, że niektóre motywy, które zaczęły się pojawiać w drugim tomie zwłaszcza, czyli ta polityka, mi nie odpowiadają, bo ja nie lubię bardzo tych tematów w książkach, ale też w rzeczywistości. Więc jakby to powiedzieć, no nie jest może to coś idealnego dla mnie, ale zobaczymy, co ja tutaj będę robić z tą książką. No jak widzicie, trochę się pomalowałam, wyglądam trochę lepiej, ale po głosie nadal słychać, że jestem chora i też mam taką, wiecie, gulę na gardle tutaj po prostu, więc jeszcze czas się wykurować do końca, bo niestety nie jest jeszcze najlepiej, więc coś mnie konkretnego złapało. No, więc to jest to, co chciałam powiedzieć. Też jak skończę Smak gorzkiej czekolady, to na pewno przejrzę sobie mój TBR jesienny i zobaczymy, za co zabiorę się teraz. Hejka, ogółem ten vlog będzie mega krótki, bo mało się działo. Ja cały czas chora, więc dużo krócej nagrywałam. Jest czwartek dzisiaj. Jutro ten vlog wpada, więc no mało naprawdę. Ale chciałam Wam zrobić update'y. Więc tutaj w Smaku gorzkiej czekolady będę dosłuchiwać w sumie za chwilkę, bo jestem na stronie 365, więc kończę. I powiem Wam, że wow. Te ostatnie, bo ja dzisiaj zaczęłam na stronie dosłownie przed jakimś kolejnym plot twistem. Na stronie 338 dzisiaj zaczęłam i powiem Wam, że jestem w ciężkim szoku, bo kolejny plot twist miał miejsce. Nawet dwa w sumie. I jest to na tyle interesujące, że ta książka naprawdę zaskakuje.
Jedni, ja jestem pewna, że ktoś może nazwać to takim usilnym przeciąganiem fabuły. Będą takie osoby, które powiedzą, że to jest przeciąganie na siłę fabuły, ale jak dla mnie to jest wprowadzenie i dokończenie w sumie jednego wątku, dokończenie pewnego wątku w sumie, który tutaj był poruszony na samym początku. Spoiler alert, wrzucam spoiler. To jest wątek ogółem takiego wyżywania się na drugiej osobie, takiego można powiedzieć, że nękania. To jest motyw nękania, która się bardzo ciągnie i jest tutaj bardzo to ciekawie zrobione. No i też końcowa faza relacji, w sensie końcowa, no taka, można powiedzieć, że ostateczna faza relacji Nikolasa z Charlotte jest też interesująca. Jestem ciekawa, co czeka mnie na tych ostatnich stronach. No i teraz moje totalne zaskoczenie, czyli piękny chaos Twej duszy. Wczoraj na jednym posiedzeniu przeczytałam do strony 105, do części trzeciej. To, jak ta książka jest dobra, jak wciąga. Też wiadomo, że ją się czyta szybko, bo to jest pisane wierszem. No zobaczcie, jak tutaj jest mało tekstu na stronie. Ale powiem Wam, że bardzo się początkowo obawiałam tej książki, z tego względu, że bałam się, że jako, że jest to pisane wierszem, to będzie tu używany bardzo trudny, niejasny język, albo taki, wiecie, mi się wiersz biały kojarzy ze szkołą i pewnie większości z Was też. Wiersz biały kojarzy się właśnie z lekturami szkolnymi, które dla nas, młodych ludzi, są wręcz nieczytelne. Słownictwo używane w tych wierszach i w ogóle w tych powieściach, które my czytamy w szkołach, często jest bardzo trudne, bardzo ciężko przyswajalne, takie nieprzyjemne po prostu. A tutaj to jest jednak powieść młodej dziewczyny, młodej kobiety tak naprawdę, która pisze językiem zrozumiałym, młodzieżowym trochę, ale nie w żaden sposób tutaj nie ujmuje. W sposób jednocześnie piękny, naprawdę. Jestem w szoku, bo jest to tak pięknie napisane, tak mądrze. Jejku, to jest tak mądre, a tak smutne jednocześnie. No znaczników mam tu naprawdę już dość sporo. W smaku gorzkiej czekolady też jest tego dużo, dużo, naprawdę bardzo mi się podobają te książki, które ostatnio czytam. Ale w Pięknym chaosie Twojej duszy też się to pojawia. Dzisiaj będę kontynuować lekturę tej książki, bo wow, to jest genialne. Jeśli boicie się czytać wierszy i mieliście przed tym opory, to jeśli zainteresuje Was opis tej książki, to sięgnijcie po Piękny chaos Twej duszy. Naprawdę, ja się tak obawiałam tego wierszu, tak bałam się, czy tam wiersza, nie wiem, czy dobrze odmieniam to, tak się tego bałam, że nie będzie to proste dla mnie, że będzie to bardzo trudna lektura.
Nie. <laughs> W ogóle się tutaj role odwróciły i okazało się, że jest to bardzo przyjemne, bardzo fajne do czytania, no mimo, że bardzo właśnie, tak jak mówię, smutne i takie emocjonujące dla nas. Według mnie to jeśli ktoś się wczuje w to, co czuje nasza główna bohaterka, to będzie się z nią jakoś tam, wiecie, tak emocjonalnie zżywać i będzie czuć to, co ona czuje. No przepiękna jest to książka, naprawdę znaczników mam tu naprawdę sporo, ale to jest książka, której znaczniki się zdecydowanie należą. W tym reading vlogu już nic więcej nie przeczytam, więc te dwie książki w tym tygodniu u mnie wypadły. Tej pewnie nie skończę na tym reading vlogu, choć kto wie, bo jeszcze jutro mam cały dzień, ale nawet jeśli, to na pewno będę o niej Wam jeszcze więcej opowiadać w przyszłym tygodniu już. Mam nadzieję, że do przyszłego tygodnia wyzdrowieję, bo mija dzisiaj tydzień, odkąd jestem chora i nadal czuję się dość kiepsko. No ale cóż, no ale smak gorzkiej czekolady już na pewno dzisiaj jeszcze skończę, więc to jest mega ekscytujące. To szybki update. Skończyłam słuchać. I dla mnie to jest takie, jeszcze sama nie wiem, muszę trochę z tym pomyśleć, ale między 4,5 a 5 na 5 oczywiście. Ale była to mega przyjemna lektura, szczerze mówiąc idealna teraz jesienią, według mnie. Bardzo fajna, bardzo dużo wątków i końcówka też niezwykle ciekawa, bo jest to takie przedstawienie. Najpierw zaczynamy od ostatniego rozdziału, takiego typowo rozdziału numerowanego, w którym są przedstawione jakby takie krótkie fragmenty. O, mogę Wam pokazać. Widzicie, dużo jest tych przerywników. No i te fragmenty mówią o różnych latach, które tutaj śledzimy, bo ogółem książka zaczyna się od 1994, a w sumie kończymy na roku 2001. No i to jest naprawdę mega fajne. Epilog jest już z perspektywy 2001 roku, więc zupełnie inny czas, ale bardzo fajnie to brzmi. Jeśli dobrze mówię, że 2001, mam nadzieję. I bardzo fajne są też tutaj dwie playlisty, czyli piosenki, które przypomną Ci o Twojej pierwszej miłości oraz smak gorzkiej czekolady, o której jest mówione w książce. Dobra, nie przeciągam, nie mówię, nie spoileruję więcej, bo może dla kogoś coś tu by było spoilerowego, więc już więcej o tej książce nie mówię, a tymczasem zabieram się za Piękny chaos Twojej duszy. No, jestem mega ciekawa tej książki w dalszym ciągu, więc kładę się już powoli i będę sobie czytać przed snem.
Cześć, dzisiaj mamy piątek, kolejny dzień i ostatni tego już vloga. No jak widzicie, jest on dość króciutki z tego też względu, że no cały czas jestem chora, serio cały czas mnie trzyma. Nie czuję się ciągle super, ale jest dużo, dużo lepiej niż gdy zaczynaliśmy. Nawet widać różnicę w moim wyglądzie, że tam jeszcze miałam mocno zaczerwieniony nos, takie oczy bardzo lśniące, aż od łez tych, które wiecie, płyną od kataru, a teraz już jest okej. No więc końcówka tego vloga, tylko chcę Wam powiedzieć jedną rzecz. Będę o tej książce na pewno mówić w przyszłym reading vlogu więcej, bo już tutaj nie skończę jej dzisiaj i w sensie może skończę, ale już poza nagraniem po prostu. I jest to Piękny chaos Twej duszy. 185 stron jest za mną tej książki, więc jeszcze trochę jest przede mną, ale co muszę Wam powiedzieć, przepiękna książka, naprawdę im dalej, tym lepiej. I też pojawiają się nowe, fajne motywy, takie bardzo przyjemne. Ja naprawdę serdecznie Wam polecam, jeśli się zastanawiacie nad tą książką, jest genialna. No nie wiem jeszcze jak się zakończy oczywiście. Jest tu tylko jeden motyw, który jest dla mnie taki średni, bo go nie lubię za bardzo, ale mimo to nie ujmuje to jej treści. Zobaczcie, znaczników sporo. Myślę, że będzie to naprawdę dobra lektura. Myślę, że da takie 4 do 5 gwiazdek. Zobaczymy jeszcze, jak będzie mi się podobać końcowo. No, ale o tym już w przyszłym reading vlogu powiem Wam coś więcej. A tymczasem ja serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego reading vloga na tym kanale. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie dajcie znać o tym. Dajcie znać, jak Wy się czujecie, czy nie jesteście przypadkiem chorzy, bo naprawdę bardzo wiele osób teraz choruje i o tym też dużo słyszałam. Więc dajcie znać, co czytacie. A tymczasem serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Widzimy się już w kolejnym filmie tematycznym we wtorek, więc dzięki za oglądanie, na razie, do zobaczenia i cześć!